To miejsce, czyli teren przy hotelu Zbyszko, jeszcze kilka lat temu było kojarzone z wielkimi majówkami. To co ciekawe, wielkie majówki do Nowogrodu i hotelu Zbyszko powracają pod największą w tym regionie Polski zadaszoną wiatę. 1, 2 i 3 maja to 3 dni z różnego rodzaju imprezami. My postaramy się Wam pokazać, jak było przez te 3 dni, a było naprawdę bardzo, ale to bardzo napropsie.
I like to show you the ocean, enjoy, but you gotta know I'll sail beyond the horizon as soon as the winds will blow.
Chcieliśmy się zapytać, skąd przyjechaliście na majówkę?
Z Księżopola, proszę pana.
Gdzie to jest?
Mazowieckie, gmina Czerwin.
Z Łomży.
Z daleka.
A z daleka, czyli skąd?
Z Myszyńca.
Małego Płocka.
Stare Kupiski.
Z Ostrołęki.
I co was tutaj sprowadza?
Dobra zabawa, fajna.
Losowanie nagród.
A co was sprowadza tutaj?
Jak to co? No imprezy Zbyszko.
Dobra zabawa. Dobra zabawa. To dobrze, że majówka wróciła tutaj z powrotem do Nowogrodu?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Myślę, że tak, jak najbardziej.
Bardzo dobrze.
Super.
Impreza fajna i widać, że dla rodziny zorganizowana jest.
W okolicy nie ma czegoś takiego, gdzie tak można tak naprawdę jechać i się pobawić. W takim towarzystwie oczywiście.
No chcemy, żeby dziecko było zadowolone przede wszystkim, prawda Majusia?
A powiedzcie, czego się spodziewacie po tej imprezie?
Fajnych przeżyć, dobrej zabawy.
Podobno świetne atrakcje.
No ja oceniam koncert Zenka za bardzo udany, bo naprawdę było masę ludzi, co było widać, że jest fajnie, bo wszyscy się dobrze bawili.
Noc, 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 niebo pełne gwiazd, zmrok się w ciemność nagle zmienia. Wiem, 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 jedna spośród nich może moje spełnić pragnienia. Nikt nie dowie się, czego bardzo chcę, o czym marzę gdzieś na serca dnie. Chyba tylko ty możesz w oczach mych znaleźć tę ukrytą prawdę. Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty. Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty. Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałe. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask.
A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Teraz tak naprawdę będziemy mogli zobaczyć, czego można spodziewać się po trzecim dniu imprez w Nowogrodzie, a dzisiaj Strongmani. O, proszę, trochę ludzi już jest. My też jesteśmy.
Dwóch chłopaków walczyło jeden o drugiego i poprawiali się, co przebieg, to się poprawiali, aż w końcu jeden z nich zwyciężył i dla ich zdrowia zaprzestaliśmy dalszej rywalizacji, no bo poziom testosteronu byłby ważniejszy chyba od zdrowia w tym momencie.
Imprezy Zbyszko NaPropsieTv.
Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela, Macarena, Macarena, all night long. Oh, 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 ela, ela, oh, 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 ela, ela, bailamos. Ela, ela, all night long. Ela, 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 all night long.
Hello everybody, hello Poland. I'm very happy to be here. It was a really, really great party. A lot of people. I had a really nice show. Everybody was singing my songs and I hope to come back here.
Co prawda pierwszego dnia na samym początku pogoda nie dopisywała, ale przez całe 3 dni majówki publiczność w Nowogrodzie dopisała. Teraz również dopisuje pogoda.
Trading one heart for another, I never stay long involved. All they know after hurting is that they're up for some more. Oh, I don't need a bride, call me lover. I'm steady as a tide, always come and go. The only one they fear is a lover, babe. If you say I might hurt you so.
Dziewczyny, jak się bawicie?
Zajebiście!
Rozgrzaliśmy cały Nowogród i myślę, że w przyszłym roku tutaj jeszcze raz zagramy bardzo głośno, śmigamy dalej, bo mamy jeszcze dzisiaj 3 koncerty.
Tylko ona jedyna swe ciało wciąż wygina, tylko ona jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, jest moja, kocham ją. Ją, ją.
Ją. Tylko ona jedyna swe ciało wciąż wygina, tylko ona jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, jest moja, kocham ją. Ją.
Dziewczyny, jak się bawiłyście przez całe 3 dni?
Zajebiście! Było wszystko, impreza zarąbista.
Co się najbardziej podobało? Będziecie tu po raz kolejny?
Super, tak, jesteśmy tu za rok! Jest super, naprawdę! Polecamy każdemu, żeby przyjechał do Nowogrodu.
Skarbie, pragnij mnie. Tylko ciebie chcę.
Środek! Prawo! Tym razem środek! Jak ci ogólnie podoba pomysł majówek w Nowogrodzie?
Jest bardzo super. Uważam, że jest idealny, naprawdę. Jest świetny. Konkursy, impreza, jest rozrywka taka.
Bardzo luks było, bardzo fajnie się bawiliśmy przy niej. No i ogólnie luks impreza była.
I słuchajcie, z nami Paweł, czyli organizator całej majówki, ale nie tylko majówki. Słuchaj, od nas puchar na propsie dla ciebie. Było naprawdę fajnie, ale dobra. To było z mojego punktu widzenia, a jak było z twojego?
Z mojego było też fantastycznie. No, wykonaliście bardzo dobrą robotę, promując nasze majówki. O tym oczywiście nie możemy zapomnieć, ale też nie możemy zapomnieć o tych, którzy tu tak fantastycznie nakręcają imprezę, czyli Marcos i Lewy. Serdecznie z tego miejsca ich pozdrawiam i tym pucharem razem z nimi właśnie i z Kasią Blondynką podzielimy się razem, bo oni właśnie wszyscy też stoją za sukcesem tego wydarzenia. Pozdrawiamy także cały hotel Zbyszko i ekipę ze Zbyszka. Dzięki nim mamy tą fantastyczną wiatę i ten teren. Jednym słowem, bomba!
Ile będziecie odpoczywać?
O, ja myślę, że cały tydzień się należy po 3 dniach dobrej imprezy, inaczej być nie może.
Ale co, w piątek kolejna impreza.
A, no właśnie, w piątek już ekstaza w Nowogrodzie, drodzy Państwo, dokładnie grupa Ekstazy i jego, mogę to powiedzieć, tego chyba nie będziecie wycinać, bardzo seksowne tancerki, ale jakie? O, musisz wpaść.
Pewnie będziemy, tak więc słuchajcie, my bardzo dziękujemy wam za to, że byliście razem z nami przez cały materiał. No i co? Była naprawdę ekstra zabawa.
Słuchajcie, jeszcze korzystając z okazji, że mam ten mikrofon, to naprawdę bardzo wam wszystkim dziękujemy, moi drodzy, za to, że byliście pierwszy, drugi, trzeci dzień, bo ja nie wiem, gdzie tak się bawią, ale tu w Nowogrodzie to chyba mogliby przez cały tydzień. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia. Przez cały maj i czerwiec bawimy się w piątki, a potem niedzielne wakacje i jeszcze wszyscy powyżej lat 30 wchodzą przez maj i czerwiec za darmo. O, to ja się bym zaliczył, on też. Masz więcej niż 30?
Nie.
No to wchodzi za darmo. Cześć!